Rozpoczęła się decydująca faza walki o awans do Plus Ligi Kobiet. Siódemka Legionovia w pierwszej rundzie play-off zmierzyła się w Arenie Legionowo z A Z S-em Uniwersytetem Ekonomicznym Kraków. Faworytki nie zawiodły swoich kibiców, którzy bardzo licznie stawili się zarówno na sobotni, jak i niedzielny mecz. Pierwszy set sobotniego spotkania był jednak bardzo wyrównany. Drużyna gości miała szansę na wyrównanie dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, ale piłka po ataku trafiła w aut i legionowianki mogły się cieszyć z jednosetowego prowadzenia. Dwa kolejne sety toczyły się już wyłącznie pod dyktando siódemki, która nie dała szans niżej notowanym rywalkom, spokojnie wygrywając do czternastu i dwudziestu. Najlepszą zawodniczką tego spotkania wybrano Annę Sołodkowicz, która tego dnia znakomicie zagrywała i kończyła akcję celnymi atakami ze skrzydła i drugiej linii. Niedzielny mecz wyglądał podobnie. Drużyna z Krakowa stawiała zacięty opór także tylko w pierwszym secie, wygranym przez gospodynię dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. W drugiej partii siódemka już na taką grę nie pozwoliła i zdeklasowała swoje przeciwniczki. W końcówce rywalkom udało się zdobyć kilka punktów, ale atak w aut jednej z krakowianek zakończył tego seta. Legionovia wygrała tę partię dwadzieścia pięć do czternastu. Po pięciu z rzędu wygranych setach ta dobrze funkcjonująca maszyna się zacięła, co wykorzystał A Z S. Autowa zagrywka Katarzyny Jóźwickiej przyniosła dwudziesty piąty punkt rywalkom, które mogły się cieszyć z wygranego do osiemnastu seta. Na więcej legionowianki drużynie gości nie pozwoliły, chociaż ta grała bardzo ambitnie. Po ataku Ilony Gierak Legionovia wygrała czwartego seta dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch i cały mecz trzy do jednego. Najlepszą zawodniczką niedzielnego meczu została kapitan zespołu Kinga Bąk. Trener drużyny gości nie mógł być zadowolony z dwóch porażek w Legionowie, ale po niedzielnym meczu miał wyraźnie lepszy humor niż w sobotę.
Tak się gra, jak przeciwnik pozwalał. Wczoraj pozwolił nam na, na znacznie mniej, dzisiaj na znacznie więcej. I stąd wynik nieco lepszy, aczkolwiek no przegrana, przegrana, no licząc nawet rundę zasadniczą, to byłaby za trzy punkty, czyli, e, czyli ciągle jesteśmy jeszcze daleko za Legionowią.
Wojciech Lalek, mimo że jego drużyna straciła tylko jednego seta w dwóch meczach, docenił umiejętności zespołu gości.
Wczoraj to nie było też zaskoczenie, ale no super wychodziła im gra środkiem Krakowowi. To było jedna trzecia wszystkich punktów zdobytych przez ten zespół to były ataki ze środka i my sobie z tym nie mogliśmy poradzić. No dzisiaj było zupełnie inaczej, bo myśmy to przeanalizowali, wyeliminowaliśmy te ataki ze środka, bo tam niewiele skończyły dziewczyny, ale to się odbiło akurat <laughs> w drugą stronę, że ta gra się rozłożyła na skrzydła, na środek, na drugą linię i to już jakość tego zespołu jakby poszła do góry.
Jak widać po wyniku, jakość gry Legionovii poszła w górę. Siódemka ma już poważną zaliczkę w postaci dwóch zwycięstw i do awansu do drugiej rundy brakuje jej już tylko jednej wygranej. A kolejny mecz i być może drugi zostaną rozegrane w Krakowie siedemnastego i osiemnastego marca.
Ja bym chciał, żebyśmy w Krakowie zagrali dwa mecze, bo, bo to się naszej publiczności należy i, i tak sportowo myślę też nam, nam się należy, żeby, żeby jednego, jeden mecz Legionovii e, urwać. I to, to byśmy chcieli zrobić, a, a jak urwiemy jeden, to jest szansa na też na drugi. I kto wie, może przyjedziemy tutaj w środę.
Trener Legionovii nie zamierza lekceważyć drużyny A Z S u, która w swojej hali będzie bardzo groźna.
Mówienie o tym, że jedziemy tam na jeden mecz i nie zamawianie noclegu z soboty na niedzielę, to już by była no, pyszałkowatość z naszej strony. Nie, my spróbujemy, na pewno będzie ciężko, bo tu widać, no, ten zespół na tej sali, gdzie nikt nas jeszcze nie ograł, no, postawił nam się bardzo mocno. Tam będzie jeszcze groźniejszy.
W drugiej parze play-off rywalizacja jest bardziej wyrównana. Po dwóch meczach w Murowanej Goślinie jest remis. I przed spotkaniami w Policach chyba więcej szans na końcowy sukces mają aktualnie zawodniczki Chemika.